Wieczorny pociąg IC Artus ze stacji Gdynia Główna do stacji Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów, Gliwice, Rzeszów Główny. Planowy przyjazd o godzinie 19:14 wjedzie na tor 11 przy peronie pierwszym. Pociąg Regio ze stacji Muszyna wjedzie na tor czwarty przy peronie czwartym. Pociąg kończy bieg.
Tak.
Pociąg Regio do stacji Sucha Beskidzka przez stację Kraków Zabłocie, Kraków Bonarka, Kraków Łagiewniki, Kraków Swoszowice, Skarżyna odjedzie z toru 12 przy peronie piątym.
Stoi tam.
Pociąg osobowy przyspieszony Kolei Śląskiej S3 Gliwice ze stacji Katowice, planowy przyjazd o godzinie 20:01, przyjedzie z opóźnieniem około 15 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Pociąg Regio do stacji Sucha Beskidzka przez stację Kraków Zabłocie, Kraków Bonarka, Kraków Łagiewniki, Kraków Swoszowice, Skarżyna. Pociąg Intercity Kraków Zabłocie, Stoi na torze dziewiątym przy peronie pierwszym.
Co to było w ogóle te najnowsze?
Planowy odjazd pociągu osobowy Kolei Małopolskiej Krak do stacji Nowy Sącz przez stację Kraków Płaszów, Odłęże, Bochnia, Brześć Olkosin, Biadolin stoi na torze pierwszym przy peronie trzecim.
Nie mów, że długo. Ciebie ja stałem.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 20:18. Pociąg Intercity Witkacy ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopane oczekuje na torze drugim przy peronie trzecim. Podróżnych udających się w kierunku stacji Zakopane prosimy o przejście na peron trzeci i zachowanie ostrożności w trakcie przesiadania. Witkacy ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopane oczekuje na torze drugim przy peronie trzecim. Podróżnych udających się w kierunku stacji Zakopane prosimy o przejście na peron trzeci i zachowanie ostrożności w trakcie przesiadania.
Artus do stacji Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów, Legnica, Rzeszów Główny stoi na torze 11 przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 19:19. Uwaga! Pociąg Intercity Malinowski ze stacji Przemyśl Główny do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy przyjazd o godzinie 20:08 przyjedzie z opóźnieniem około 24 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Uwaga! Pociąg Intercity Boznańska ze stacji Wrocław Główny. Planowy przyjazd o godzinie 19:41 przyjedzie z opóźnieniem około 23 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Opóźniony pociąg Intercity Artus do stacji Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów, Legnica, Rzeszów Główny odjedzie z toru 11 przy peronie pierwszym. Pociąg Intercity Boznańska ze stacji Wrocław Główny. Planowy przyjazd o godzinie 19:41 wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg kończy ruch. Uwaga! Pociąg osobowy przyspieszony Kolei Śląskich S3 Witticów ze stacji Katowice, planowy przyjazd o godzinie 20:01 przyjedzie z opóźnieniem około 15 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
A nie, chyba mówiła, że
Intercity Witkacy do stacji Zakopane. Planowy odjazd pociągu o godzinie 19:19 odjedzie z opóźnieniem około 15 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Uwaga! Pociąg PKP Bieszczady ze stacji Zadusz. Planowy przyjazd o godzinie 20:12 przyjedzie z opóźnieniem około 61 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Opóźnienie jest spowodowane awarią taboru. Uwaga! Pociąg Intercity Malinowski ze stacji Przemyśl Główny do stacji Warszawa Wschodnia. Planowy przyjazd o godzinie 20:08 przyjedzie z opóźnieniem około 23 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
Opóźniony pociąg Intercity Witkacy do stacji Zakopane przez stację Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona, Sucha Beskidzka Zamek, Maków Podhalański, Rabka Zdrój, Chabówka, stoi na torze drugim, przy peronie trzecim. Pociąg Intercity Witkacy ze stacji Gdynia Główna do stacji Zakopane oczekuje na torze drugim, przy peronie do stacji Zakopane oczekuje na torze drugim, przy peronie trzecim. Podróżnych udających się w kierunku stacji Zakopane prosimy o przejście na peron trzeci i zachowanie ostrożności w trakcie przesiadania. Pociąg Intercity Bursztyn do stacji Kołobrzeg przez stację Zawiercie, Częstochowa, Piotrków Trybunalski, Łódź Widzew, Łódź Chojny odjedzie z toru 9 przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Witkacy ze stacji Gdynia Główna w trakcie przesiadania. Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej SKA2 do stacji Sędziszów przez stację Kraków Batowice, Zaspy, Głubczyce, Niedźwiedź, Witkacy do stacji Zakopane przez stację Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona, Sucha Beskidzka Zamek, Maków Podhalański, Rabka Zdrój, Chabówka odjedzie z toru drugiego przy peronie trzecim. Pociąg do stacji Sędziszów przyjazd o godzinie 20:15, przy wjeździe z opóźnieniem około 60 minut. Dźwięk Prosimy o zwracanie uwagi na Opóźniony pociąg osobowy przyspieszony Kolei Śląskich S3 ze stacji.